To was powali. Jastrzębi republikanie grają na dwa fronty. Czy Trump traci kontrolę nad własnym zespołem? Podczas gdy Trump trafia na nagłówki gazet, jego tak zwani sojusznicy działają za zamkniętymi drzwiami. Ci najbardziej jastrzębi republikanie? Chcą mieć ciastko i zjeść ciastko, wspierają wizerunek Trumpa jako zwolennika America First, ale jednocześnie współpracują z europejskimi liderami dla własnych celów. To gra o wysoką stawkę, z tajnymi spotkaniami i cichymi umowami. Czy ci republikanie tylko wykorzystują nazwisko Trumpa, realizując własne plany? A może te zakulisowe intrygi mogą zmienić przyszłość stosunków amerykańsko-europejskich? Jedno jest pewne, dramat nie rozgrywa się tylko na scenie, jest wszędzie za kulisami.